Witajcie w następnej degustacji, tym razem włoskie piwo Rossini Lager. Kupiony w Aldim. Piszę, że specjalnie robiony dla Aldiego. Ale tam różne strony podają, że jest produkowany przez Carlsberga. Niektórzy mówią Carlsberga włoskiego, Italia. No ale któż to wie? Carlsberg ma wszędzie browary, może być produkowany wszędzie. Kapsel złoty z takimi szyszkami chmielowymi, z liściami, to tak troszkę z daleka przypomina po prostu maliny <laughs> z liściami. No ale okej. Zielona buteleczka premium. Aromat całkiem przyjemny, troszkę słodowości i naprawdę taki podchodzący pod pilsnera typowy aromat ziołowy, przypominający żatecki chmiel. Nie jest może jakoś tam wybujały, ale jest i naprawdę go czuć. To nie to, że trzeba się dowąchiwać, ale jest. Przyjemnie. Takie średnie nasycenie, średnie ciało. Nie powiedziałbym, że jest bardzo pełny ten lager. Fajna taka leciutka, leciutka słodycz ze słodów. No, to wie, może nawet syropu, ale nieważne. Jest przyjemnie, gładko, klarownie, odświeżająco. Lekkie cytrynowe nutki gdzieś tam na obrzeżach. Fajnie. Jest zaznaczona goryczka, żeby było fajniej. Czuć ją i jest właśnie też taka typowa, podchodząca pod pilsnera, ziołowa. Przyjemnie jest.
Jest taki leciutki, jakby metaliczny akcent, no ale to może być z chmielu. Także sprawdźmy. Tak, zdecydowanie jest to chmiel, nie ma żadnych problemów, czyli czysty Eurolager od Carlsberga, a we włoskim wydaniu dla angielskiego Lidla. No nieważne. W każdym bądź razie nie ma co narzekać. No. Wiadomo, co się kupiło, prawda? Eurolager, nie ma się co doszukiwać, nie wiadomo czego, ale jest przyjemnie. To, co wiedzieliśmy, że będzie, jest. I nie ma wad, także nie ma co narzekać. Jak ktoś kupi, to nie będzie narzekał, naprawdę, bo wie, co kupuje. No nie oszukujmy się. Idziemy do supermarketu, kupujemy ichniejsze wersje piwa, to wiemy, że one są po prostu standardowe. Prawda? No i co się oszukiwać? Chodzi o to, żeby były tańsze, prawda? No i tak tu jest. Nie ma co narzekać, jest fajnie, jest aromat, jest jakaś tam przyjemność z picia. No i czego więcej trzeba, no, na grilla albo coś zrobić z tego. Fajnie jest. A dla kogoś, kto lubi lagery, to jest fajne piwo. Czemu nie? Mam nadzieję, że film się Wam podobał, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco i nie opuścicie żadnej nowej degustacji. Wasze zdrowie. Chin, chin.